Siemanko brygada, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj krótka pogadanka, bo mam ciekawostkę dla Was. Dwa wyroki sądowe mam ze sobą. Jeden wyrok jest gościa, który w okresie ochronnym łowił, złowił szczupaka i go zabrał, czyli można powiedzieć, że go ukradł. A drugi wyrok to jest wyrok gościa, który łowił siecią, czyli kłusował i złowił na tą sieć jednego leszczyka jeden kilogram i też został złapany i ukarany. To jest tak, wykroczenia są niewielkie i zwykle nas to wędkarzy bardzo irytuje, że takie wykroczenia niektórzy popełniają. No, denerwuje nas, że zabierają ryby wtedy, kiedy nie powinni. Denerwują nas ci siatkarze, nawet jeżeli to tam małe ilości wchodzą w grę. I denerwuje nas zawsze to, że, bo tak zwykle się uważa, że to jest niska, niska szkodliwość czynu, więc to tam na pewno i tak gościu nie zostanie ukarany. No przeświadczenie jest takie, że ci ludzie są po prostu bezkarni i mogą robić, co im się żywnie podoba. A my się tylko wkurzamy, że tam no jednak gdzieś tam się płaci te składki i tak dalej, i tak dalej, i ktoś z tego sobie bierze i kradnie. A okazuje się, że jednak może być inaczej. I ten materiał ma po pierwsze pokazać, co grozi za takie z pozoru niewinne wykroczenia, a po drugie ma pokazać, że jednak się da. Jak gdzieś, to jest też tak dla was trochę, jak gdzieś będziecie mieli właśnie, że się nie da, nie można, gdzieś tam może w P Z W będą, będą wam mówili, że to bez sensu takich ścigać, no to macie tutaj żywy przykład z mojego podwórka, że można, da się i jakby podprowadzić takiego gościa pod sąd i taki, taki gościu może zostać ukarany. Czyli w sądach też okazuje się, że się da, że to nie jest tak, że niska szkodliwość. Da się. Skąd ja mam w ogóle te wyroki? Te wyroki, między innymi karą, to wam przeczytam, jest upublicznienie właśnie tego wyroku na stronie internetowej i to jest strona internetowa Okręgu Toruń. Możecie sobie wejść, jak, jak jest, jest, jesteście ciekawi, ale ja wam i tak screeny tutaj wrzucę. Pierwszy wyrok ma wisieć przez miesiąc, drugi wyrok ma wisieć przez dwa miesiące, no ale jakby to też o tym często się mówi, bo zawsze mówimy, no, że to powinno być gdzieś upublicznione, żeby ci ludzie się wstydzili, to nigdy w życiu tego nie zrobią. No zobaczcie, też się da to zrobić. Więc stamtąd mam te wyroki. Przeczytam wam w ramach ciekawostki. Ja zamarzę dane osobowe, bo jakby ja do końca tam nie wiem, czy ja to mogę tak wrzucać, a zresztą to też nie chodzi o to, żeby teraz się nad tymi ludźmi jeszcze znęcać z imienia i z nazwiska, żeby ich wskazywać tutaj w tym materiale, bo ten materiał nie jest po to. Tu bardziej chodzi o całą sprawę, jakie są konsekwencje i że właśnie się da, a nie po to, żeby tam się jeszcze bardziej znęcać nad tymi ludźmi. No oni już swoją karę, że tak powiem, tutaj dostali. I słuchajcie, no tutaj pominę te szczegóły, screeny widzicie, więc sobie możecie dokładnie przeczytać. Tak ogólnie wam tylko powiem, o co chodzi. No i ten sąd tutaj, tu mamy dane dla lala, oskarżonego o to, że w dniu dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w miejscowości Grabowiec, powiat grudziądzki, dokonał w okresie ochronnym połowu ryby w postaci jednego szczupaka o wymiarze pięćdziesiąt pięć centymetrów i wadze jeden przecinek trzydzieści kilograma.
którego następnie zatrzymał dla siebie, przechowując go w podręcznej torbie wędkarskiej, czym działał na szkodę okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Toruniu w kwocie sześćset czterdzieści cztery przecinek pięćdziesiąt złotych. Bo oni to jakoś tam przeliczają. Jak weźmiesz te ryby, ukradniesz, skusujesz, nie wiem, weźmiesz w okresie ochronnym, to jakaś tam powstaje szkoda i tam w jakiś sposób to się liczy, ja nie wiem dokładnie jak, no ale widzicie, taki szczupaczek pięćdziesiąt pięć centymetrów, jeden przecinek trzydzieści kilograma spowodował szkodę prawie sześćset pięćdziesiąt złotych. I teraz orzeka ten sąd. I teraz będzie cała lista tego, jakby jakie konsekwencje ten gość poniesie. Oskarżonego, imię, nazwisko, uznaje za winnego popełnienia czynu zarzuconego mu w akcie oskarżenia, tam przestępstwa, artykuły, i za czyn ten na mocy powyższego przepisu wymierza mu karę grzywny w wysokości siedemdziesięciu stawek dziennych, przyjmując jedną stawkę za równoważną kwocie dwudziestu złotych. siedemdziesiąt, ja to tak rozumiem, nie? siedemdziesiąt razy dwadzieścia, czyli prawie półtora klocka gość musi zapłacić. No dużo, niedużo, słuchajcie, no półtora klocka z, za szczupaka pięćdziesiąt pięć centymetrów, no dla mnie półtora klocka jest dosyć dużo warte, więc no nie kupiłbym szczupaka za tyle pieniędzy i nie chciałbym też stracić półtora tysiąca, więc no trochę to jest, nie? Ale to nie, nie koniec. No lecimy dalej. Dwójeczka. Na mocy artykułu, na poczet orzeczonej w punkcie pierwszym wyroku kary grzywny zalicza oskarżonemu okres zatrzymania w sprawie od dnia tamtego i tego. No bo gość trafił na dołek. Złowił szczupaka w okresie ochronnym, zabrał go, złapali go, no i trafił na dołek. No ten dołek, no to jest pozbawienie wolności, więc jakby wliczyli mu, odejmują mu to, tak? No te siedemdziesiąt stawek dziennych, no jakby ten, ten jeden, tą jedną dobę tam, czy nie wiem jak to zostało policzone, no już to wliczyli mu to na poczet kary. No ale też no, zadzwonić do domu i kochanie, gdzie jesteś? No, siedzę na dołku, bo zabrałem szczupaka pięćdziesiąt pięć centymetrów. Także też bym nie chciał, nie? Dobrze. Następny punkt, na mocy ustawy o rybactwie śródlądowym orzeka. Widzicie, na wszystko są ustawy. To nie jest tak, że nie można czegoś. To wszystko jest. Orzeka o podaniu oznacz- orzeczenia do publicznej wiadomości poprzez zamieszczenie go na stronie internetowej okręgu P Z W w Toruniu na okres jednego miesiąca. No to jest to, o czym właśnie mówiliśmy. No wstyd, nie? No chciałby ktoś z was tam, żeby wasze dane, wasz wyrok wisiał? No nie, nie? Ja też bym nie chciał. Także no wstyd jest. Czwóreczka. Na mocy ustawy, też ta, ta sama ustawa o rybactwie śródlądowym zarządza od oskarżonego yy, na rzecz P Z W Toruń nawiązkę w kwocie trzy i pół tysiąca złotych. O, konkretnie. No i teraz następny punkt, no bo gość łowił na wędkę, no to mu tą wędkę zabrali, yy, czyli orzeka, o, orzeka przepadek na rzecz Skarbu Państwa, czyli wędka przepadła, Skarb Państwa ją przechwycił, pewnie tam później są jakieś te, jak to się nazywa, licytacje czy coś, nie? To się wyprzedaje jakoś. W postaci wędki teleskopowej Bluebird, Wraz z kołowrotkiem oraz torby turystycznej kpista opisanych w wykazie dowodów rzeczowych gdzieś tam, gdzieś tam. Bluebeard, no to chyba są te ultralighty, nie? Więc prawdopodobnie gość próbował łowić okonie. No zdarzył się szczupak. No po prostu wystarczyło tego szczupaka wypuścić, no bo może się zdarzyć szczupak. No ale okazało się, że gość był głodny i sobie postanowił tego szczupaka zabrać. No i ma teraz. Wędki nie ma, kołowrotka nie ma, torby nie ma. Yy, następne. To jest ciekawe. Orzeka przekazanie do depozytu sądowego na okres nie krótszy niż dwanaście miesięcy karty wędkarskiej do czasu złożenia przez oskarżonego ponownego egzaminu z wynikiem pozytywnym, czyli musi zapłacić, dane jego idą w internet, zabrali mu sprzęt i jeszcze raz musi zdać na kartę wędkarską. To nie są koszty, no zdanie tej karty to też nie jest nie wiadomo jaki wyczyn, no ale wiecie, czas, nie? No musi to znowu zrobić, żeby mu tą kartę oddali. Więc zabierają, zdasz jeszcze raz, to ci oddamy. Zarządza od oskarżonego na rzecz oskarżyciela posiłkowego P Z W Toruń w kwocie tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć złotych tytułem poniesionych wydatków postępowania z tytułu ustanowienia w sprawie pełnomocnika. No czyli okręg P Z W, P Z W wziął prawnika, no i za tego prawnika gość też musi zapłacić. <laughs> Ojeny. No i zwalnia oskarżonego od ponoszenia kosztów sądowych w sprawie, obciążając nimi Skarb Państwa. No to my, podatnicy, zapłacimy za, za to, że gościa sądzili. No ale jakby widzicie, no konsekwencje, no można by powiedzieć, że można by tam dalej gościowi dowalić, nie? Ale podejrzewam, że to nie był jakiś rasowy kłusownik i on to odczuł naprawdę boleśnie. No trochę tego jest, wiecie, zapłacić, odsiedzieć na dołku, dane w internecie, zabrać sprzęt, jeszcze zapłacić za prawnika, no kurde, no myślę, że gościu odczuje, nie? Także zobaczcie, macie żywy przykład, że, że się da po prostu. Lecimy teraz z drugim. Drugi to jest ten, co mówiłem o tym, no już kłusowniku, nie? Bo to już jest kłusownik, bo on tam łowił siecią. O, mam tutaj. Dobrze. Orzeka. No tych tutaj oskarżonego o to, że w dniu trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie piątej dziesięć na terenie jeziora w gminie, nie będąc uprawnionym do rybactwa przy użyciu rybackich narzędzi połowu w postaci sieci rybackiej, dokonał połowu ryby gatunku leszcz o masie jednego kilograma, czym działał na szkodę Polskiego Związku Wędkarskiego w Toruniu, czym spowodował straty w kwocie, uwaga, ośmiu złotych. osiem złotych okręg kosztował ten leszcz. Nie ma niskiej szkodliwości. Jak się chce, to można. No, osiem złotych, nie? No ale gość kłusował, wiecie. No jest kłusownikiem, więc należy mu się kara. No nasze ryby zabiera z wody, no ludzie.
No i teraz co mu za to grozi? Uznaje za winnego popełnienia czynu, w tym ustalenie, że działał na szkodę P Z W Toruń, za winnego występku z artykułu, tam rybactwie śródlądowym i za to na podstawie wymierza mu karę jednego miesiąca ograniczenia wolności polegającą na wykonywaniu nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne w wymiarze trzydziestu godzin w stosunku miesięcznym. Także widzicie, gość musi trzydzieści godzin, będzie albo zamiatał ulicę, albo gdzieś tam w jakimś schronisku, nie wiem gdzie to tam takie rzeczy się odbywają. Wiem, że na pewno w jakichś tak M P O, takich rzeczach właśnie przy, przy śmieciach, przy sprzątaniu ulic. No trzydzieści godzin gość będzie musiał odrobić. Następne to też jest pod, o podaniu wyroku do publicznej wiadomości poprzez o umieszczenie go na okres dwóch miesięcy na stronie internetowej Sądu Rejonowego oraz, a, bo jeszcze na sądzie rejonowym też jest ten wyrok, i stronie okręgu P Z W Toruń. Orzeka wobec oskarżonego nawiązkę w kwocie czterdziestu złotych na rzecz okręgu P Z W Toruń i kwotę dziewięćset sześćdziesiąt osiem złotych tytułem zwrotu wydatków związanych z ustanowieniem pełnomocnika. Czyli tutaj ta sama sytuacja i zwalnia oskarżonego z kosztów sądowych. No widzicie, to są dwa przykłady stosunkowo no nie, no czynu takiego no zabronionego, ale no to nie są jakieś wielkie przestępstwa. Tak jak powiedziałem na początku, to nas, takie rzeczy nas zawsze wędkarzy wkurzają i zawsze nas też wkurzało, bo właśnie niska szkodliwość, bo się nie da, powinni ich udostępniać w internecie. No to proszę, macie żywe przykłady na to, że da się to zrobić. Takie rzeczy mogą grozić za to, jak weźmiecie rybę w okresie ochronnym albo łowicie na siatkę, a ponadto, no jak się ktoś tam wkurzy, no podejrzewam, że tutaj też była robota tego prawnika, nie? Że on po prostu wiedział, jak temat ugryźć i tak to zrobił, że, że po prostu do tego doszło, no bo wiecie, tam no, Szary Kowalski pójdzie do sądu, no to tam nie za bardzo się orientujemy, jak to wygląda. Prawnik wie, jak to zrobić, więc podejrzewam, że to było po prostu robota, no dobry prawnik, który wiedział, jak to zrobić, żeby tą sprawę w ten sposób poprowadzić i żeby tego gościa pod sąd postawić. No to raczej tam, nie wiem, jak oni się bronią wtedy, no ale raczej no złamał prawo, złamał prawo. No można by dyskutować, czy faktycznie no za tego jednego szczupaka gościa, gościa karać, no bo no jeden szczupaczek tam, no ale no wiecie, jak to jest, nie? No wkurzałoby was, jakbyście widzieli, jest kwiecień, łowicie sobie okonie i widzicie, że gościu zabiera, łowi szczupaka i go zabiera. No wkurzałoby to was, czy was, was by to nie wkurzało? No trochę by nas to wkurzało, nie? No bo to jednak człowiek się tych przepisów próbuje trzymać, opłaca, no a tu ktoś przychodzi i no. Także słuchajcie, no tak jak widzicie, dajcie znać w komentarzach. Informacyjnie tak to wygląda, jak widzicie, da się to zrobić, ale strasznie zimno jest, słuchajcie, słońce już zachodzi, ledwo tutaj stoję. No dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie.
No macie żywy przykład. To, o czym zawsze wszyscy trąbią i to, na co wszyscy narzekają, okazuje się, że da się zrobić. Podejrzewam, że w przypadku tego gościa od szczupaka no nie było czynników łagodzących. Może gość się, wiecie, bulwersował, może bogaty, więc jakby ktoś może jak no nie jest zbyt majętny, no to może się bronić, że nie wiem, jedzenie i tak dalej. Nie wiem, nie mam pojęcia. No tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, a ja zmykam. Widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach. Jeszcze niedługo będzie jeden vlog, też bardzo ciekawy, bo to wczoraj na live w ogóle znaleźliśmy wspólnie z widzami takie ciekawostki na stronie. Jeszcze będzie jedna ciekawostka, jak się próbuje z wędkarzy zrobić sprzątaczy. Już niedługo. Nara.